Ostatnio mam jakieś szczęście i znowu wygrałam konkurs. Są to woski zapachowe od Lella. I to jest akurat Aromabox, tylko nie wiem jaki, bo jest ogólnie mały Aromabox, jest średni oraz duży. Tworzyłam tak delikatnie. Ja czuję takie tropiki, takie... Uwielbiam, jak to jest tak ładnie zapakowane. Zobaczcie to. Ja już mówiłam nieraz, to są idealne boksy na prezent. Otwieramy tego boksa. Dobra, tu piszę jeszcze otwórz mnie. Otwieramy. Znajduje się tutaj kominek i powiem Wam, jest taką wyciąganą miseczką, więc łatwo jest to wyczyścić. On wygląda pięknie. Dalej mamy do auta i to, to pachnie, kurczę, taką cytrynką. Zapach nazywa się Moja Droga i pachnie też takimi tropikami. W tym boksie znajduje się aż sześć wosków i to takich dużych. Morskie opowieści, zobaczcie na tą grafikę. Tak piękny zapach, taki męski. Nie wiem, czemu ja tam czuję cynamon trochę, ale piękny zapach. Słoneczna rozkosz. Mm, tu czuję mango, pomarańcze. Piękny. Słodkie dzieciństwo. Ej, dosłownie lizak cytrynowy. Lizak cytrynowy. Letnia symfonia. Wow. To wydaje mi się, że to są takie zapachy egzotyczne. Raj w tropikach. Mm. Wow. To pachnie jak raj. Ja w ogóle wszystkie woski. Wow, wow. <laughs> Orzeźwiające, tak. Limonka, cytryna, mięta, lemoniadka. To jest chyba mój ulubiony zapach. Bardzo dziękuję. Jestem zachwycona tym boksem. To wszystko tak pięknie pachnie, takim latem, takimi wakacjami. Zapraszam Was serdecznie na profil Lella. Bardzo często są tam konkursy i aktualnie jest taki konkurs. I jestem bardzo ciekawa, co tam się znajduje.